Witam serdecznie na moim kanale Beautiful Flowers, piękne kwiaty. Witam w moim jesiennym ogrodzie. To już takie ostatnie spacery po ogrodzie. Niedługo nadejdzie zimowy czas. Pogoda się zmienia, jest coraz zimniej, jest coraz mniejsza ujemna temperatura. Spacer zaczynam od rabaty frontowej przy wjeździe, jeszcze nie ukończonej. Są tutaj hortensje bukietowe i krzewiaste, rozplenice japońskie i miskanty chińskie. Miskant chiński w jednej odmianie, w odmianie Gracillimus. Jest kilka odmian różnych roślin iglastych, jest jałowiec nadbrzeżny, jest świerk w odmianie Nidiformis czy cyprysik. W ogrodzie wieje dosyć silny wiatr. Ozdobne pozostają hortensje bukietowe i krzewiaste. Hortensje krzewiaste zwykle ścinam przed zimą nisko nad ziemią, a hortensje bukietowe pozostają w moim ogrodzie ozdobne przez całą zimę. Zarówno ich pędy czy zaschnięte kwiatostany dają w ogrodzie efekty. Kwiatostany bardzo fajnie wyglądają w zimie, przyprószone śniegiem czy zmrożone mrozem, zaś pędom możemy dokładniej się wtedy przyjrzeć, widzimy ich strukturę, ich kolor. Hortensje bukietowe kwitną na pędach jednorocznych i pozostawienie ich kwiatostanów nie wpływa na ich późniejszy rozwój, na zawiązywanie kwiatostanów w przyszłym roku. Tu i ówdzie pojawiają się w ogrodzie ostatnie kwitnące kwiaty, jak te piękne lwie paszcze. Kwitnie jeszcze Penstemon Sensation, pojawia się też jeżówka czy chryzantemy na innych rabatach. Przepięknie wygl-, wygląda Leicestera piękna, która daje w ogrodzie dużo zieleni i zdobi swoimi purpurowymi kwiatostanami i brązowymi owocami. Pojawiła się palczatka miotlasta w odmianie Blue Heaven, która teraz bardzo ładnie wygląda. Przybrała oczywiście jesienne kolory miedziano-bordowe. Penstemon Sensation daje dużo koloru o tej porze roku. Bardzo ładna roślina. Zadziwia mnie cały czas. Pierwszy raz u mnie w ogrodzie i skradła moje serce w kolorach czerwieni, ciemnego różu, białego, różne odcienie tych kolorów. Takie ma kwiaty, bardzo pięknie wygląda na tle miskantów chińskich, które teraz o tej porze roku wyglądają bardzo efektownie. W ogrodzie mam trawę pompasową, miskanty chińskie w różnych odmianach, rozplenice, także palczatki miotlaste i proso rózgowane znajduje się również u mnie na rabatach. Czyż nie wygląda wspaniale ten penstemon? Koniec listopada, on wciąż prezentuje się wspaniale. Oczywiście kwiatostany przekwitłe mieszają się z pełnymi kwiatostanami, które kwitną, z przekwitłymi kwiatostanami, też troszeczkę uszkodzonymi przez mróz, ale taka to pora roku. Ja nie wiążę swoich traw ozdobnych, pozostają one luzem. Wiążę tylko trawę pampasową, które, którą zabezpieczę na zimę. Jeżeli chodzi o miskanty, w ogóle miskanty, to wiążę czasem miskanta olbrzymiego, ale tylko dlatego, że on mi bardzo brudzi w ogrodzie, albo ścinam go w ogóle już szybciej, czasem nawet już w grudniu.
I zauważyłam, że wiązanie nie wpływa w ogóle na zimowanie traw ozdobnych. Ma to bardziej aspekt dekoracyjny. Gdy zawiążemy te rośliny w snopki, daje to pewną dekorację w ogrodzie. Ja wolę, jak trawy pozostają luzem. Być może kiedyś skuszę się, aby je ładnie powiązać. Na razie nie mam siły ani energii na to, więc moje trawy pozostają luzem, nie przemarzają. Cztery lata mam, piąty rok już w zasadzie mam ogród i od początku ogrodu trawy występują w moim ogrodzie, trawy ozdobne, zawsze zimowały niezwiązane i nie miałam kłopotu z tym, aby przezimowały, a ogród jest na terenie podgórskim. Piękna dziewanna o szarych liściach zawiązała teraz pęd kwiatostanowy na jesieni. Męczy się z tym, aby zakwitnąć, ale niestety już nie zdąży. Ostatnie kwiaty rudbeki błyskotliwej w odmianie Deami i krwi ściąga. Jeszcze dekorują jesienny ogród. Jesteśmy teraz na rabacie pod lasem, na rabacie naturalistycznej, która jest młodą rabatą i wszystko tu się dopiero powoli rozrasta. Rabata wygląda bardzo dobrze. Po przycięciu zakwit na niej wrotycz pospolity. Znajdują się tutaj rośliny duże, takie jak miskanty czy sadźce purpurowe. Są to duże rośliny strukturalne, które jak rozrosną, będą fajnie wyglądały. A teraz przed nami znajduje się wspaniała rozplenica japońska w odmianie kompresum. Prześwietna rozplenica, bardzo duże kwiatostany. A w tej chwili przeszliśmy na całkiem nową rabatę założoną w tym roku w czerwcu, gdzie zdobią przekwitłe już kwiatostany słoneczniczka szorstkiego. Bardzo ładnie wyglądają na tle lasu. Niby to szare, ciemniejsze kolory jesieni.
Przepięknie to wygląda. Mam tutaj też rozplenicę afrykańską, którą spróbuję tutaj przezimować. Jest to rozplenica, która ma bardzo długie kwiatostany, które osiągają około czterdziestu pięciu centymetrów długości. Wszystko to oczywiście nowe sadzonki. Ta rozplenica była siana przeze mnie. Zakupiłam dziesięć nasionek i z tych nasionek zeszło mi bodajże sześć rozplenic, a to już zimująca chryzantema pozostająca u mnie już bardzo długo. Pochodzi ona z ogrodu mojej babci, jest bardzo odporna na mróz. Te kwiaty bardzo długo wytrzymują. Niezastąpiona lwia paszcza w kolorze żółtym też tutaj się znajduje, też zdobi jeszcze ogród w listopadzie, prawie pod koniec już listopada, po przymrozkach, które u nas występowały tak około trzech, może jeden był nawet do minus pięciu stopni. One to wszystko przeżyły i wciąż wyglądają uroczo. Jeżówki pozostają wciąż w purpurowym kolorze. Są to jeżówki, które zawsze mam w ogrodzie sadzone z samosiewek. Ja je przesadzam i one wtedy kwitną mi dosyć późno i mam taki właśnie fajny kolor zawsze na jesieni, co dodaje uroku ogrodowi. Rabata przed tarasem, zdobią ją przekwitłe i już zaschnięte kwiatostany cyni meksykańskiej. Kwitnie jeszcze tutaj lwia paszcza i lawenda wąskolistna. Z tyłu kwitną chryzantemy. To wszystko miesza się z brązowymi kwiatostanami hortensji bukietowej i słomkowym miskantem memory. Gdzieniegdzie jeszcze kwitną róże. To takie już pozostałości róż, które mi tutaj zostały. Bardzo ładnie zdobią te kwiatostany hortensji jesienny ogród. Bardzo mi się to podoba.
Moje miskanty, te miskanty to były pierwsze miskanty, jakie wsadziłam w ogóle do ogrodu. Niektórych było więcej, zostały one już podzielone i posadzone w innych częściach ogrodu. A tutaj znajdują się moje prosa rózgowate, które też bardzo fajnie rosną w ogrodzie, są odporne na suszę. Owoce cisu pospolitego. To wszystko tutaj na rabacie, którą też właśnie przekształcam, ale troszeczkę mi już zabrakło czasu i już przed zimą pewnie nie zdążę za dużo zrobić, ale pozostanę w tym roku przez całą zimę właśnie tutaj na działce i w domku, także mam nadzieję wykorzystać czas, kiedy będzie dobra pogoda i będzie można coś zrobić w ogrodzie. A to już moje wrzosowisko, część zimo-zielona ogrodu. Tutaj prezentuje się już w zimowej barwie trzmielina Fortunea. Wciąż ozdobne pozostają wrzosy pączkowe, jak bardzo fajnie wyglądają i bardzo długo zdobią ogród do zimy. Jest to taka część, która będzie teraz zdobić ogród zimozielony, zimowy. Są tu również różaneczniki, są inne rośliny iglaste, jest karłowy świerk, karłowa szczepiona sosna. To wszystko będzie bardzo fajnie wyglądało w zimie, kiedy spadnie śnieg, przypruszy troszeczkę te rośliny. Rośnie tutaj również berberys w odmianie Atropurpurea nana, który ma takie ciemno bordowe liście. Rosną jałowce, tamaryści folia, rośnie cyprysik Lawsona, azalia tępolistna również, jest też kostrzewa sina. Różaneczniki mieniące się w promieniach zachodzącego słońca.
i wrzosy. Jest również golteria. Tutaj właśnie teraz możemy zobaczyć jej czerwoniutkie owoce, które są bardzo dekoracyjne zimą, zjadane przez ptaki. Jest to również roślina, z którą można robić herbatę. Jest ona rośliną leczniczą również. Niezastąpiona chryzantema zimująca o różowych kwiatach, którą powielam zawsze na wiosnę, dzielę i sadzę w różnych miejscach w ogrodu, w ogrodzie, bo uwielbiam te kwiaty jesienią. Dają dużo takiego ciepłego, różowego koloru. Wygląda to bardzo przyjemnie dla oka. Można dłużej cieszyć się kwiatami, tak jakby przedłużyć sobie letni sezon kwiatowy. Jest to bardzo odporna chryzantema, bardzo fajnie prezentuje się razem tutaj z miskantem Adagio. Z tyłu znajduje się bambus, który też u mnie w ogrodzie bardzo fajnie rośnie. Cudowna chryzantema. Jedyną jej wadą jest to, że u mnie w ogrodzie zawsze trochę jej podsychają dolne liście, ale w zasadzie tego nie widać, gubi się to gdzieś, także można na to przymrużyć oko. I jeszcze raz lwia paszcza. Tutaj w odmianie Lucky Lips, przepiękna, dwukolorowa, cudownie mieni się w promieniach słonecznych. Coś wspaniałego, coś pięknego, po prostu uczta dla spragnionych koloru oczu w listopadzie. Ostatnia rabata to duża rabata frontowa, gdzie królują słomkowe kolory rozplenic japońskich i miskantów chińskich. Jest tutaj również czerwony kolor, który mamy z pędów derenia białego w odmianie Sibirica. Bardzo fajnie one wyglądają z rozplenicą japońską, która na początku ma taki żółty kolor, który kontrastuje z czerwienią właśnie derenia białego.
Kwiatostany rozplenic lśnią w blasku słońca. Ogród jest bardzo dynamiczny, kiedy wieje wiatr. Bardzo fajnie wyglądają wszystkie trawy ozdobne, które dają temu ogrodowi taki ruch. Proszę zobaczyć, jak pięknie wyglądają te miskanty chińskie, jak szumią. Bardzo mi się podoba ten szum, bardzo mnie też uspokaja. To miskant kabaret, który zaszczycił mnie kilkoma nie w pełni rozwiniętymi kwiatostanami. Gdybym go podlewała bardziej, bardziej się przyłożyła do tego, zakwitłby mi. No ale cóż, nie miałam na wszystko czasu. Także ja dziękuję już za spacery ze mną. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają i, i słuchają tego, co mam do powiedzenia o moim ogrodzie i o roślinach, które w nim rosną. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.